Nie przepadam za testowaniem słuchawek Bluetooth, bo już tyle chińskich, budżetowych wersji przewinęło się przez moje ręce, że one już niczym się nie wyróżniają i są do siebie wszystkie bardzo podobne. Ale dzisiaj powinno być trochę inaczej, bo do przetestowania mam słuchawki Tronsmart, które aspirują do najwyższej półki. A i tak w ogóle producent przesłał mi dwie sztuki, także jedna z nich będzie dzisiaj do wygrania w konkursie. Oglądaj do końca. Tronsmart to chińska firma znana głównie z gadżetów audio. Chcą wypuszczać produkty premium i jako markę premium chcą być też postrzegani. Czy uda im się to z słuchawkami? Zobaczymy. Apollo Bold to ich nowy flagowy model. Wrzucili do niego wszystko, co tylko mogli, jak na przykład aktywny noise cancelling. Za te słuchawki trzeba zapłacić około 400 zł, także mam nadzieję, że wszystko będzie działało dobrze i że są warte tej ceny. Zobaczmy najpierw, co otrzymujemy w tej cenie. Na pierwszy rzut oka wygląda to lepiej niż opakowania tanich słuchawek, jak na przykład Xiaomi. Mamy ładne, twarde, rozkładane pudełko. Lubię, jak producenci przykładają się do opakowania. Może to być złudne, ale mamy poczucie lepiej wydanych pieniędzy. Na początku znajdujemy dwie czarno-złote słuchawki oraz etui, w którym będziemy je ładować. Papierologię wraz z instrukcją, dwie dodatkowe pary gumek w różnych rozmiarach, kabel USB-C do ładowania i na koniec skórzano podobną saszetkę. Pewnie większość nie będzie jej używać, ale to zawsze miły dodatek. Wrażenia z unboxingu bardzo pozytywne, ale nie jest to najważniejsze. Na pierwszy rzut oka przez panele dotykowe słuchawki wydają się duże, ale to bardziej złudzenie optyczne. Jak przyłożymy je obok Galaxy Budsów, to wcale nie ma większej różnicy. Oddzielnie słuchawki Samsunga wydają się mniejsze, ale to przez to, że mają bardziej zaoblone kształty. Apollo Bold przynajmniej w moim uchu leżą dobrze, wygodnie i nie wypadają. W ogóle najbardziej premium słuchawkami, jakie mam, jakie używam na co dzień, są Samsung Galaxy Buds, jest to zeszłoroczny model. Jako że Tronsmart aspiruje do produktów z wyższej półki, to właśnie Budsy będą moim punktem odniesienia. Jak amerykańscy youtuberzy omawiają aktywne wygłuszanie, to bardzo często podają przykład, że super się to sprawdza podczas lotów samolotem. Więc lećmy to sprawdzić. A jak działa to hybrydowe wygłuszanie? Po pierwsze, słuchawki są douszne, więc same gumki odcinają nas trochę od otoczenia, no ale to nie jest nic nowego. A oprócz tego mamy aktywne wygłuszanie. Jak to działa w dużym uproszczeniu? Dźwięki to fale. W słuchawkach zmontowane są mikrofony, które nasłuchują otoczenie, a następnie wydają dźwięk o przeciwnej fali. Jak możecie pamiętać z fizyki, dwie przeciwne fale neutralizują się, czyli dźwięk będzie się wyciszał.
Ja jestem zachwycony tą funkcją. Noise cancelling wycisza zdecydowaną większość dźwięków. Silnika w samolocie w ogóle nie słychać. Płaczące dzieci to też już nie jest problem. Oczywiście, żebyście nie zrozumieli mnie źle. Niektóre dźwięki się przedostają i to nie jest tak, że w słuchawkach jest głucha cisza, ale jest dużo, dużo lepiej niż bez tej funkcji. Postaram się w montażu pokazać Wam, jak działa to aktywne wygłuszanie. Teraz słyszycie dźwięk nagrany dyktafonem w moim telefonie. A po aktywnym wygłuszeniu brzmi to mniej więcej tak. Słuchawki mają trzy tryby. Przełączamy się między nimi trzema tapnięciami w panel dotykowy. Pierwszy tryb to nasłuchiwanie otoczenia. Mikrofon nasłuchuje to, co się dzieje dookoła i przekazuje nam to przez słuchawki do ucha. Dzięki temu bez wyjmowania słuchawek z uszu możemy normalnie z kimś rozmawiać i jesteśmy świadomi tego, co się wokół nas dzieje. Drugi tryb jest neutralny. Słuchawki w nim nie wykonują żadnych specjalnych akcji. I ostatni tryb, czyli wcześniej omawiane aktywne wygłuszanie. Pierwszy raz testuję słuchawki z aktywnym wygłuszaniem i muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę zajebista opcja. Już od teraz każde moje następne słuchawki będą posiadały tą funkcję. Mega uprzyjemnia podróż i pozwala odciąć się od świata zewnętrznego. Oprócz zmiany trybów, to przez dotykanie słuchawek możemy kontrolować utwory, pauzować, odtwarzać, zmieniać głośność czy przełączać na następną piosenkę, a także cofać się do poprzedniej. Możemy również wywołać wirtualnego asystenta. Ale jak grają te słuchawki, bo to jest najważniejsze. I tutaj muszę się przyznać, że bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. Grają na pewno lepiej niż na przykład Xiaomi Redmi AirDots, ale nawet grają lepiej niż Samsung Galaxy Budsy i to zarówno w niskich, jak i wysokich tonach. Tronsmarty tutaj cechują się naprawdę głębokim basem i basami na głowę biją Samsungi. Porównajmy je do siebie, bo w końcu Tronsmart chce być marką premium i mając obydwie pary słuchawek w rękach, to jednak Samsung wydaje się być lepszy. Nie to, żeby z Tronsmartem było coś źle, ale tutaj czuć, że Samsung jest wykonany z lepszych materiałów, wydaje się być twardszy. Co prawda z Tronsmartami nic mi się nie stało, a miałem je na wakacjach, były w piasku, w ogóle nie oszczędzałem ich i do tej pory nic się z nimi nie działo, ale jednak takie odczucie, że to były lepsze wydane pieniądze. No i jeśli chodzi o case'y, no to Tronsmart nie ma ładowania bezprzewodowego, a tego mi bardzo brakuje. Noise cancelling plus dla Tronsmart. Moje Galaxy Budsy są te z S10, więc one nawet nie mają tej funkcji. Budsy dobrze działają z telefonami Samsunga, bo mają dedykowaną aplikację, a w niej mamy podstawowy equalizer. Tronsmarty po prostu podłączamy przez Bluetooth i nie możemy nic zmieniać, ale w sumie nie odczuwałem wcześniej takiej potrzeby.
Bateria. Producent podaje, że na jednym ładowaniu słuchawki bez wkładania ich do etui będą grały 10 godzin. Z aktywnym wygłuszaniem pewnie trochę krócej. Mi niestety nie udało się rozładować za jednym posiedzeniem, także tutaj duży plus. Producent podaje, że z ładowaniem słuchawek w etui wytrzymają nawet 30 godzin. Słuchawki oprócz 6 mikrofonów mają wbudowane czujniki zbliżeniowe. Jeśli wyjmiemy jedną słuchawkę, to automatycznie zapauzują odtwarzaną muzykę, a po włożeniu jej z powrotem utwór zacznie odtwarzać się ponownie.
A teraz mnie słyszycie z mikrofonów wbudowanych w słuchawkach, jest ich konkretnie 6. Jakość dźwięku nie jest zachwycająca, ale mi się wydaje, że jest zupełnie wystarczająca do prowadzenia normalnej rozmowy.
Podsumowując ten materiał, sam zadałem sobie pytanie, które z tych słuchawek zostawię sobie i będę używał na co dzień. Każdy ma swoje wady i zalety, jedne słuchawki są lepsze od drugich, ale finalnie wybrałem Tronsmarta. To przede wszystkim dlatego, że dużo lepiej grają i mają aktywne wygłuszanie, które zrobiło na mnie mega wrażenie. W ogóle jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi słuchawkami, bo przed recenzją podchodziłem do nich bardzo sceptycznie. Finalnie się okazało, że to są naprawdę dobre słuchawki, może nie są idealne, bo brakuje im trochę tej budowy premium i bezprzewodowego ładowania, ale ja od siebie mogę je śmiało polecić. Jeśli chcielibyście sobie zamówić jedne dla siebie, to link znajdziecie w opisie filmu i moim zdaniem nie będziecie żałować. Jak mówiłem na początku, mam dwie sztuki. Jedne zostawiam dla siebie, a drugie są dla Was do wygrania w konkursie. Co zrobić, aby wziąć udział? Przede wszystkim subskrybować ten kanał i obserwować mnie na Instagramie. Dodatkowo napisz komentarz pod tym filmem. Może to być dowolny komentarz, napisz o czymkolwiek chcesz. Ja wybiorę taki, który spodobał mi się najbardziej i w przeciągu tygodnia na story na moim Instagramie opublikuję zwycięski komentarz. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie subskrypcję oraz łapkę w górę. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!